Hey guys, mam nadzieję, że mnie słyszycie, trochę czuję cringe. <laughs> Jest plaży. Słuchajcie, dzisiejszy filmik jest z mojego, to jest jakby relacja z mojego drugiego pobytu. Czyli jesteśmy sobie w Sopocie, pięknym, cudownym. No Sopot to jest moje ulubione miejsce z Trójmiasta, mimo że mieszkałem w Gdańsku przez 6 lat, to Sopot jest dla mnie najlepszy, po prostu ta plaża, po prostu uwielbiam tę plażę, nie? Ona jest zajebista i po prostu tyle, ile ja tu przeżyłem za czasów studenckich, po prostu wieczorów imprezowych, takich napitych, na tej właśnie plaży i nocy, wieczorów nocy, wiecie, człowiek w takim stanie cudownym sobie leżał, gwiazdy, ludzi się poznawało, tutaj pełno ludzi jest zawsze w lato. I za tym tęsknię, jeśli chodzi o Trójmiasto, za plażą. I zwłaszcza za tą tutaj plażą w Sopocie najbardziej. Tyle filmików, co tutaj ponagrywałem, percepcja, tam nagrywałem z Agatą, z moją psiapsi. Tam jakieś inne spoty, no tutaj właśnie te percepcje, tam sesja zdjęcia na ile kawał historii tutaj jest. Ale mimo wszystko cieszę się, że mieszkam w Warszawie, nie wróciłbym tutaj do Trójmiasta na stałe, ale to kwestia tego, że każdy ma swój głos i każdy oczekuje czegoś innego od miejsca, w którym mieszka, innej energii. Ja lubię energię taką miejską bardziej, urbanistyczną, a tutaj jest taki chill, jest tak spokojnie. Wiadomo, to też jest miasto i takie tam, ale to jest tak spokojnie. A w Warszawie się czujesz tak jak w mieście. I to ja lubię osobiście, ale nie ukrywam, że na przykład teraz jak jestem tutaj tylko na te kilka godzin, to i tak się mega cieszę i fajnie. Mieć taki nostalgiczny spacer po tym miejscu, bo dawno tu nie byłem, wbrew pozorom. Odkąd nie mieszkam, to praktycznie w ogóle do Trójmiasta nie przyjechałem. Słuchajcie, tak się składa, że też mi minęła miesięcznica nowej pracy i chciałem tak nagrać, co myślę po miesiącu, bo widzieliście, co myślałem w pierwszych 3 dniach. I po pierwszym pobycie z wanny, nie wiem, czy widzieliście filmik z wanny, ale możliwe. No, powiem wam, że jest coraz lepiej, naprawdę jest coraz lepiej, ja się czuję coraz lepiej. Oczywiście jeszcze aspekt pieniężny kuleje cały czas, bo w lotnictwie pieniądze to jest mega ciężki temat, zwłaszcza na początku. Nie znam innej branży, w której tak długo trzeba czekać na pieniądze i tak długo trzeba zainwestować na początku. Oczywiście nie mówię tu o jakichś, wiecie, spółkach akcyjnych, jakichś biznesmenach, ale w takiej zwykłej pracy dla takiego zwykłego człowieka jak ja, ja zawsze jak miałem problemy finansowe w życiu, to zawsze jak coś związanego z lotnictwem było. Bo w lotnictwie pierwszą wypłatę prawdziwą dostać po 5 miesiącach. I przez te 5 miesięcy bidujesz. Niestety tak jest. 5 to jest taki maks, ale myślę, że tak 3 to standardowo, bo zależy ile masz szkolenie, ile trwa szkolenie i takie tam. O szczegółach opowiem kiedyś, jak przestanę pracować, <laughs> bo chyba nie mogę opowiadać teraz. I pomijając aspekt pieniężny, powiem wam, że naprawdę jestem zadowolony. Fajnie się lata w tej firmie, w której jestem.
To jest takie inne latanie, się czuje człowiek tak fajnie, tak fancy, wiecie, i nawet jakiś hotel, że nie jest przy lotnisku, tylko teraz mamy tutaj przy morzu praktycznie w Gdańsku hotel przy Jelitkowie. To, że są te loty regularne, że jest bardzo dużo lotów, dużo samolotów różnych, dużo typów, dużo ludzi, jakichś takich operacyjnych, fajnych, organizacyjnych rzeczy dużo. I też zaczynam się mega czuć tak swobodnie na pokładzie i też się mi się robić to, co robiłem na początku długo, typu jakiś serwis, wiecie, z kawą, z herbatą, ludzie mają z tego bekę, ale to nie jest takie proste. Jak masz 200 osób w ciągu dnia, nie, w sumie nawet 400 i robisz im kawę i na początku mega mnie to frustrowało i było męczące, a teraz już robię za to pyk, pyk, pyk i myślę, że z czasem to będzie jeszcze szybciej. Nie ukrywam też, że na pewno pomaga mi moje doświadczenie poprzednie z latania, bo mam wrażenie, że te umiejętności się tak jakby odświeżają, że nie uczę się na nowo, tylko jednak jakby odświeżam te skille, które miałem wcześniej, no I mean? Że naprawdę, naprawdę so far jestem zadowolony. I jeszcze jak będę miał pieniądze przy następnym takim vlogu, chyba że w sumie nie wiem, w sumie niedługo będę miał jakiś pobyt, także nie wiem, czy to będzie tak szybko, to myślę, że mogę być zadowolony, jakbym miał kilka. Jakbym miał więcej pieniędzy, trochę to nie żałował na taksówkę i sobie taksówką jeździł, to już w ogóle bym nie miał zastrzeżeń. Oczywiście to nie jest tak, że jest idealnie, jest kilka aspektów, które mnie irytuje, to zwłaszcza takich pasażerskich, ale to jakby wiadomo, no z tym to się jest. Miałem już pierwszą dramę wczoraj, słuchajcie, poszła, ogólnie nie mogę tak szczegółów mówić, ale był, jakby to powiedzieć, pewna firma, w której pracuję, której nie zdradzę, postanowiła, nie wiem jak to powiedzieć, ogólnie były jakieś kontrole w firmie, u nas w firmie jest kilka tysięcy ludzi i były kontrole takie po lotach różne i niektórzy ludzie myśleli, że to przez mój filmik z przedwczoraj, który nagrałem, że co stewardessa zabiera z hotelu. Wyobraźcie sobie, że jest tak pechowy timing tego filmiku, że akurat dzień po, w sensie 12 godzin po premierze tego filmiku, w ciągu dnia były jakieś kontrole wewnątrzfirmowe i ludzie zaczęli gadać, że to jest przez mój filmik. I jeden szef załogi, z którym latałem, mi napisał na Instagramie, ej, wczoraj, ej, słyszałeś, jak afera była? Ja mówię, jaka? On mówi, no jest awantura, bo przez twój filmik kontrolę robią w firmie. Ja mówię, co? Przez mój filmik? I wiecie, pierwsze to się zesrałem przez pierwsze kilka minut w ogóle. I on mówi, aha, no. I ja się tak osrałem, mówię, Jezus Maria, znowu coś przeze mnie, bo ogólnie to nie jest pierwszy incydent, który już mam w tej firmie, przez moje filmiki. Miałem jeden główny taki incydent i dlatego mam już uraz po nim, że co chwila coś źle, bo coś wrzucam na Insta, mimo że i tak mega się pilnuję, bo nawet nie wiecie, gdzie latam. Możecie się domyślać tylko. I ja na początku się tak osrałem, piszę do swoich psiapsi z kursu, mówię, Jezu, zobaczcie, co on mi napisał. One, co? Nie, coś tam, coś tam. Później wrzuciłem na główną grupę ze szkolenia i ludzie tak piszą, ej, ale to jest bez sensu. I dziewczyny też, że to jest bez sensu, raczej, no nie, no gdzie jo, przez twój filmik nagle cała firma ma kontrolę. Ja mówię, jo, bez kitu.
I później tak mówię, ja mu później mówię, Boże, on mnie wkręca, bo my coś tam sobie żartowaliśmy, jak lataliśmy, to on na bank mnie wkręca. Mówię, jest, Boże, Maciek, nie, Marek, użyj jakiegoś imienia, Zygmunt, ty jesteś taki fircyk. Ja mu <laughs> napisałem, Boże, ale mnie wkręciłeś XD, naprawdę byłem osrany przez kilka minut. No i tam minęła godzina i później patrzę na takiej głównej grupie, gdzie jest bardzo dużo ludzi z firmy. Ktoś napisał, bo ktoś pisał, że jakieś kontrole, uwaga, kontrole i ktoś napisał, a, bo to przez jakiś filmik, bo ktoś nagrał, co zabiera z pokładu. I w ogóle ludzie zaczęli gadać, że ja nagrałem, co zabieram z samolotu, gdzie w ogóle, wiecie, to jest efekt głuchego telefonu, że zaczęło się od tego, że po prostu ja nagrałem filmik o tym, co niby biorę z hotelu, gdzie ewidentnie to był żart, a skończyło się na tym, że ja niby nagrałem w samolocie, co zabieram z samolotu. Skończyło się tym, że jednak nie poszło o to, nie poszło o coś innego. Oczywiście szczegółów nie mogę wam zdradzić, zwłaszcza teraz. Ale ja już jestem bezpieczny, a nawet jeśli ktoś, bo wiecie, są na pewno osoby, do których nie doszło to prawdziwe rozwiązanie, no to ja i tak się wybronię, no bo już wiem, o co poszło. Ja mieszkałem w Gdańsku podczas studiów i rok po studiach, czyli od 2012 do 2018, bo 5 lat studiów i rok latania. I powiem wam, naprawdę fajne czasy tu spędziłem. Dużo ludzi poznałem fajnych. Dużo się działo, zwłaszcza na tej plaży. Zawsze uwielbiałem na to plaża, jak nie wiem, jakaś ta plaża w Sopocie to jest moje ulubione miejsce w Trójmieście. Uwielbiam tę plażę, bo jest taka szeroka. No jest morze, jest super miejscówka, tam są toalety, takie krzaki. I zawsze tu jest dużo fajnych ludzi w lato. Się kąpałem kilka razy, no naprawdę tutaj bym mógł spędzać letnie dni i mieć jakiś domek gdzieś obok sobie przychodzić. I mam takie wrażenie, że bo ja ogólnie nie podróżuję nigdy na własną rękę, tylko jak latam, bo mi szkoda pieniędzy, ja wolę wydawać na iPhony i na mikrofony. Jak będę miał kiedyś więcej, jakby to jest, każdy ma swój priorytet. Dla mnie priorytetem jest elektronika. I tak mam wrażenie, że jak nie latałem, to I'm missing out, bo ja w ogóle nie podróżowałem i teraz znowu coś tam zacząłem podróżować. Wiecie, samo to, że człowiek w hotelu nocuje, na przykład wiecie, w Gdańsku czy w Katowicach, to jest takie lol. I będę jeszcze w innych miejscach. I znowu czuję to, co czułem, jak latałem, że to jest takie zajebiste podróżować i czujesz tą energię tego miejsca, czujesz, że jesteś w takim miejscu. Nie wiem, ja teraz jak chodziłem po tym molo, w ogóle tak ale beka, w ogóle tu byłem kiedyś w ogóle, no. Tak mam wrażenie, że wróciłem na te tory prawidłowe i to jest fajny styl życia dla mnie. I ja chcę tak żyć. Chcę tak żyć, że na przykład pisze do mnie psiapsi dzisiaj, ej, jak tam wejść przez metro, coś tam, a ja tak dalej jestem w Sopocie. <laughs> I to jest takie zajebiste, że ja po prostu jestem z dupy jednego dnia w Sopocie, później będę znowu w Warszawie, później będę w Londynie, później gdzieś. I to jest mega super. Ta praca naprawdę to jest styl życia. To jest styl życia. I na przykład ja dzisiaj dosłownie nie wiedziałem przez pół dnia, jaki jest dzień tygodnia. I widziałem koleżankę rano w biurze, tam, wiecie, na tych zebraniach przed lotami i ona mówi, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia? Ja mówię, nie wiem. <laughs> Po prostu, ale nie, ale tak serio, mówię, serio, nie wiem, lol. I jak dzisiaj zobaczyłem później w samolocie, że jest piątek, mówię, piątek dzisiaj jest? Tak dziwnie. I po prostu tęskniłem za tym stylem życia. I mimo, że Było mi dobrze w poprzedniej pracy w IT stacjonarnej czy tam hybrydowej, to jednak tak mi się fajnie żyje, że nigdy nie wiadomo, jaki jest dzień tygodnia, że co chwilę coś innego, wiecie, że każdy dzień to jest nowa przygoda. I po prostu ja nie lubię łańcuchów mieć, wiecie, w życiu lubię być wolny. I na przykład jak mama już mówi, o no to czuję, że ty będziesz w tej linii już do emerytury. Jak ona już to mówi, to mi łapie cringe, bo nie lubię takiego, wiecie, że jesteś gdzieś w miejscu z musu, w sensie, wiecie, w jednym miejscu tyle czasu. I zawsze jej zabraniam mówić takich rzeczy. Ja lubię mieć złudzenie wolnej woli. Byłem w Maku w Sopocie dzisiaj. Też tam się dużo imprez skończyło na kacu, w kolejkach. Ech, no beka, beka. Tam do Chachów w Sopocie chodziłem. Jak jeszcze istniał. To było moje awakening. No tutaj, tam na Jelitkowo dużo też. No tu się fajnie imprezowało. Ale nostalgia, w ogóle beka, że słońce wyszło i będziemy kończyć, jest. Ale beka, że słońce wyszło, nie? To jest znak, że miałem nagrać tego vloga. Powiem wam, ja kocham słońce. Ja bym mógł wyznawać religię słońca. Zresztą widać, że jestem Słowianinem. <laughs> Słowianem, bo przez Słowianie wyznawali też religię słońca, lol. To była moja religia, that's my people, nie? Ja to mam we krwi. Ja tak mówię, bo słońce to jest jedyna rzecz potwierdzona, która wpływa tak na mnie, jak religia na ludzi wpływa. Naprawdę, jak jest słońce, mam od razu ochotę do życia i do wszystkiego. Daje mi energię, mimo że jest zdradzieckie, bo się postarza skórę. Zakopię to tutaj, nie będę wrzucać, tak się robiło kiedyś. To żart. Dobra, guys, będziemy kończyć. Dzięki, jeśli oglądaliście i widzimy się w następnym odcinku. Bye, bye.